Cześć wszystkim, tutaj ZenciaK, jest to słuchajcie randka z streamerką, czyli z Ancią. I moi drodzy, jeżeli chcecie więcej randek, jeżeli chcecie powtórkę randki, to zostawcie w tym momencie lajka, ponieważ no naprawdę to jest masakra. Zrobimy drugą randkę, tym razem w G T R P, jeżeli byście chcieli, więc y, piszcie w komentarzach, czy, chcie, czy chcecie. Tak samo właśnie, tak jak mówię, wbijecie tutaj dwa tysiące łapek w górę pod tym filmem, to nagrywam kolejny odcinek z randki. Inaczej no nie uda się, to jest za duże poświęcenie. Oglądajcie do końca, to zobaczycie. Zasubskrybujcie mój, mój kanał z dzwonem, zasubskrybujcie kanał Anci, wbijajcie na mój serwer star m c kropka p l i piszcie w komentarzach, no komentarze są wasze, bo naprawdę jest gruba, gruba randka. I moi drodzy, również zapraszam was na stronę eneba kropka com, macie y, trzy linki pierwsze w opisie, y, kupcie sobie coś ładne, ładnego, nie wiem, Minecrafta, jakąś fajną gierkę i, i takie tam. Zapraszam, zapraszam, no, y, oglądajcie do końca, cześć. Dobra, uwaga moi drodzy, dzisiaj y, z tego powodu, że mieliśmy mieć randkę z Ancią, wynająłem ekipę, która się nią zajmie i szczerze sam nie wiem w ogóle, co tutaj się będzie działo, więc y, pierwszą osobą jest Amazing, drugą jest Zozik, y, która chyba się zajmuje tym, tym, tą, tą całą randką, więc yy, no powiedzcie coś, zajmujcie się.
Witamy w takim razie tutaj wszystkich zakochanych, a właściwie dwóch, na romantycznym wieczorze pełen, pełnym wrażeń w naszej niesamowitej gospodzie pod skrzeczącym jeleniem.
Co to jest?
Tak, tak. Dziękuję za oklaski. Pani się nie wstydzi.
Pani się nie wstydzi. Ancia, nie wstydź się, chodź.
No.
Zapraszamy w takim razie do wejścia.
<laughs> Co to są za odgłosy?
Ja nie mam.
Chodź!
Już lepiej, już lepiej, już lepiej, chodźcie. Zapraszamy do środka, do środka.
O nie! To jest za mocne.
Zasiądźcie na fotelach.
Chodź tu, Ancia, no.
No nie mam.
Musisz usiąść tam. Usiądź tam.
Ojoj.
Prawym przyciskiem. Nie, za mocne. To jest za mocne. Gdzie ja trafiłem?
Dobrze, ja udam się po tutaj spis dań, ale najpierw zapalę świecę.
<laughs> No dobra. Jak się bawisz, Ancia?
Fantastycznie.
Ja szczerze bym się le- lepiej nie bawił. Myślę, że ta ekipa naprawdę była droga. Przyznam szczerze. Yy, <laughs> całe dwadzieścia złotych za godzinę, więc, więc myślę, że tutaj powinni się postarać.
Oczywiście, jak najbardziej. W takim razie, cóż mógłbym dla państwa podać?
Ja poproszę yy, stejka zwykłego.
A dla szanownej damy?
Felsztyk.
Ja bym chciała nuggetsiki.
<clears throat> Dobrze, tutaj mogę też
Nie ma.
Są, są takie rzeczy?
polecić specjał szefa, zupa z grzybów razem z chlebem.
To jednak ja zmieniam, to jednak zmieniam. Tak, to poproszę tą specjal szefa w takim razie. Myślę...
Bardzo dobrze, w takim razie każdy dostanie stejka, bo nic innego nie mamy.
<laughs> Okej, spodziewałem się.
A więc muzyka, proszę.
To są za efekty dźwiękowe.
Podano do stołu.
<laughs> Dzięki.
Smacznego.
Dziękuję.
Mógłby pan mi tutaj podać? Dałoby radę? Dziękuję, dziękuję. Wzruszyłem się szczerze. Piękna piosenka tutaj. Skrzypkowie grają.
Sam Pan Jezus przygrywa przy fortepianie.
A, no tak. Gdzie ty, Ancia, idziesz? Już ucieka z randki. Jesteście słabi jednak.
No niestety.
W takim razie...
W takim razie teraz coś na jedną nóżkę.
A, czyli że my będziemy... <laughs>
O nie.
No to zerujemy, chodź Ancia, no na trzeźwo przecież nie będziemy się bawić.
Ja nie piję. Ja nie, nie, nie jestem taka łatwa.
Zdrowie. Nie, nie jest taka łatwa. Zgrywa niedostępną, jak myślisz, szefie?
<clears throat> Myślę, że teraz możecie przejść kawałek za mną.
Wypij, bo ja złapię.
Okej, czyli co? Dobra, to ja wypiję. Ja wypiję tak za winklem, czekaj. W sumie, mogłem. Dobra, idę, idę.
Dobrze, dobrze, zapraszam za mną. Tutaj dla państwa czeka specjalny pokój, ale
Nie, no to jest za mocne.
<laughs> O, zostaję z Jezusem.
niestety, niestety, niestety nie przyszedł jeszcze czas na Bedwarsy dla państwa, więc drzwi zamykam.
<laughs> Łóżkowe wojny.
Ale najpierw mamy specjalny prezent przygotowany specjalnie przez pana Zenciaka dla swojej ukochanej. Zapraszam na balkon.
Co?
Mm.
Znaczy tak, tak, przygotowałem, przygotowałem.
Muzyka.
Tak, ja wiem. <laughs>
O, prawa autorskie jedno za Titanica.
Tu na balkon, pan z, z małżonką.
Prawa będą, prawa będą autorskie. Jednak trzeba wyłączyć. <clears throat> Serio. Gdzie jest ten balkon? Tu?
Tak, i tu się patrzysz do przodu. Że tam.
A, bądź ze mną.
No to muzyka jakaś inna.
E, zgadzasz się, Ancia? Zakochałem się od pierwszego twojego live'a.
Aj.
Naprawdę.
Mm.
No nie zostawiaj mnie, no kurde. Zostawiasz mnie w takiej k***a sytuacji, kiedy na mnie się wszyscy patrzą?
Wesoła muzyka, D J.
Daj coś romantycznego.
Ale no mi się...
No mieliśmy Titanica, ale ma prawa autorskie.
A, a.
No właśnie, to wywalę od razu film.
Dobra, daj to z wejścia, daj to z wejścia.
To,
<laughs>
a to za smutne.
Dobra, daj im marsz imperialny.
Mam go zabić?
W takim razie, Ancia, zakochałem się w tobie od pierwszego streama. Połączyło... Połączyła nas gra, Minecraft. I pieniądze, które tobie wysłałem.
Spytaj, spytaj, czy będzie twoim Artuditu.
<laughs> Będziesz moim artystą. Dobra, włączę tę muzykę. Czy zgadzasz się? To, co jest napisane, przygotowałem to bardzo długo. Zgadzasz się, czy nie? No tak, czy nie?
Jakby...
Co, masz chłopaka, masz innego.
<laughs> No, tak średnio się postarałeś.
<laughs> No to tak, czy nie? Panowie.
Nie obrażaj się.
Co wy odwalacie? Kurde, no mieliście to
Rzucamy już kwiaty?
To już koniec randki?
załatwić, no. To już koniec?
Nie.
No nie może być koniec.
Napisy i tyle.
Miała teraz powiedzieć tak.
A.
A, dobra, to jeszcze raz.
A to co to, co, co, co teraz? To co?
O, dziękuję.
Bo wiesz, jak ogólnie jest randka i jest, wiesz, pytasz się, czy będziesz, czy będziesz i ona, i kobieta ci powie, że nie, no to jest problem wtedy, bo nie wiesz, co zrobić.
Mogłeś mi dać kwiatka chociaż na początku.
Naj, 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 no uciekasz, nie?
No, no i właśnie to jest ta sytuacja.
No uciekasz zawsze z tej randki.
Kurczę. Dobra, to, to, poczekaj, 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 chodź na chwilę. Masz kwiatka i spróbuj jeszcze raz.
Myślę, że ten napis nie wystarczył. Ancia, to dla ciebie.
O!
Proszę.
Teraz to się postarałeś przynajmniej.
Czyli, czyli co? Jest taka możliwość, że będziemy razem?
Pewnie.
Możecie...
Dziękuję.
Zatem, skoro już jesteście parą, zapraszamy na grę małżeńską.
Nie mogę.
Jak my ślubu nie mamy, to jak mamy mieć grę małżeńską?
My dopiero jesteśmy w związku.
Poczekaj, na grę przedmałżeńską.
Co, mam tu usiąść, czy jak?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Że tu, nie?
Nie, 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 to jest bardzo prosta gra.
Jesteś niebieski chyba.
Pan młody jest niebieski.
No.
Kurwa.
O kurde! <laughs> No, y, dobra, nieważne.
<clears throat> Pani młoda jest czerwona, yy, różowa znaczy się. Zadajemy wam pytanie i przemieszczacie się na kolor, który jakby twierdzicie, że niebieski to, że pan młody tak robi, a różowy, że pani młoda.
Aha, okej, okej. No czaję, czaję.
Mam nadzieję, że zasady są proste, każdy raczej zrozumie. Ancia, rozumiesz?
<laughs>
<laughs> Czemu ty się mnie zapytałeś?
Jaka dyskryminacja.
No dobrze, no to stańcie na środku. W takim razie pierwsze pytanie. Kto więcej przeklina?
No to ja chyba. Skąd ty wiesz?
Ja tu zostanę.
Skąd... W sumie jak my to mamy grać, że my mamy tak, że my się tak znamy, wiesz, bo tak się znamy, no. Ale no okej, no, no, no.
Już jesteście parą.
O!
A, a, no tak.
O!
To ja chyba.
No to na środeczek z powrotem.
Nie, może zostanę na tym kolorze.
Co?
No. <laughs>
Ja serio nie usłyszałem, ale to chyba było coś złego.
Kto jest lepszy w Bedwarsy?
Nie wiem, to może ona w sumie.
Dawaj, no, dawaj.
Bo ja to tak słabo.
Ja w to nie gram.
No zobacz.
Nie grałaś nigdy?
<laughs>
No to ja jestem lepszy w takim razie.
O tym przekonamy się po tej gierce w tamtym pokoju.
A, nie, no to ja, no rzeczywiście.
<clears throat> Następne pytanie.
Mhm.
Yy, nie mamy przygotowane więcej pytań, ale...
<laughs> No jak nie macie przygotowanych więcej pytań?
Uj. Widać, że za dwie dychy.
No dwadzieścia tysięcy, że dwadzieścia
Halo, ale... Pro,
No tak.
pak, o.
proszę tutaj nie składać reklamacji.
Nie, nigdy w życiu.
Dobrze, w takim razie może wymyślimy szybko jakieś pytanie. Yy, przydałaby się tutaj jakiś podkład muzyczny.
Bez praw autorskich. Musi się zwrócić ta
Może tym razem.
Został nam marsz imperialny.
randka, kobieto, nie jest tak łatwo w życiu.
Został nam marsz imperialny, no niedobrze.
No dobra, to może on zaśpiewa ktoś tu z panów ten, no.
Mm.
Może tak chociaż ponuci.
I ja myślę, że Jezus jest w stanie to dla nas zrobić.
Jezus, Panie Jezusku.
No dobra.
<laughs>
No to niech Jezusek nam przynuci, a my wymyślimy pynać.
Mhm. A my co mamy robić?
Yy, tańczyć.
A, tańczyć mamy. To jak mam...
Yy, wiecie, ćwiczycie, ćwiczycie do pierwszego tańca.
No to jak mam... No dobra. No to tańczymy, no dalej. Dawaj nutkę, mordo. Starałem się, no. Naprawdę.
Nawet macie parkiet.
Mamy parkiet.
Jak chcesz, mogę dorobić rurę dla pani.
Pewnie, no.
Jak najbardziej, poproszę.
Uspokój się.
Żartowałem, żartowałem. Znaczy, jak mam tańczyć z nią w Minecrafcie?
Dlaczego?
Jak mam z nią tańczyć w Minecrafcie? Co mam tak robić?
Nie wiem, chodźcie lewo, prawo, cokolwiek. Kur-
Dobra. Poproszę o muzykę, poproszę o muzykę.
Mamy intruza.
Co jest, kurwa?
Co jest? Co?
<laughs> Mamy problem. Panowie.
Spokojnie, ja jestem facetem w tym związku.
Jezus, mamy...
A ona dominuje, ja sobie ja uciekam.
Jezus ma...
Dobra, no to jest jeszcze jakiś plan na randkę, czy jak to?
Dobra. Intruz ogarnięty. Hm.
Yy, no w sumie to nie.
Czyli mieliśmy teraz zatańczyć, a miał być koniec, tak?
Tak, miał być piękny taniec w obliczu gwiazd i tego pięknego napisu razem z Titanikiem, tylko że to wywalili nam Titanica z planu.
Jak ci się podobała, Ancia?
E...
Zaskoczyłaś się?
Tak, no.
No ja też bym się zaskoczył, znaczy ja się w sumie zaskoczyłem, bo ja nie wiedziałem o tej, że tak to zrobicie. Generalnie mi się randka podobała i... Uwaga, jeżeli zostawicie lajka i będzie tutaj dwa tysiące lajków, to robimy randkę w G T A R P. Ancia, zgadzasz się już iść na drugą randkę? Myślę, że będzie bardziej profesjonalna, chociaż to też było całkiem niczego sobie.
Mm. G T A?
Tak.
W G T A będzie łatwiej.
No to w G T A to tak.
No to w G T A robimy randkę, dwa tysiące lajków. No co, wbiją chyba, nie?
To nie będzie randki, to super randki.
No będą, a dobra. No to ten, to tyle. Trzymajcie się, cześć.